You gonna be the next Iron Man now?
Well, no, I don't have time. I'm too busy doing your jobs.
What?
Oh! I'm kidding. Look, keep up the good work because I am going on vacation.
Ostatni film Marvela w tej fazie oraz pierwszy zaraz po wydarzeniach w Avengers Koniec gry. Czy ten Spider-Man daje rady, jak jego poprzednik? Jedną rzecz zrobił bardzo dobrze względem głównego złoczyńcy, co przed filmem wydawało mi się na trudne zadanie. Ale tak ogólnie to ten Spidey oferuje mniej więcej to, co zawsze filmy ze Spideym oferowały. Spider-Man daleko od domu. To recenzja bez spoilerów o Spideym, ale będę mówić bez skrupułów o Avengers Koniec gry, więc ostrzegam. Ta ekranizacja popularnego pajęczaka opowiada o tym, jak Peter wraz ze swoimi przyjaciółmi wybiera się na wycieczkę po jednych z najbardziej znanych miast Europy. I nie ma się co mu dziwić, że potrzebuje on trochę oddechu od tego, że jest Spider-Manem, zwłaszcza po wydarzeniach w ostatnich Avengersach oraz po tym, jak stracił swojego mentora, Tony'ego Starka. A teraz każdy w nim widzi następcę Ironmana, nawet sam Iron Man, co zwiększa na nim tylko presję. Niestety nie będzie mu dane cieszyć się spokojem za długo, ponieważ w jego pokoju hotelowym pojawia się Nick Fury, który potrzebuje jego pomocy. Ma on połączyć siły z niejakim Quentinem Beckiem, bardziej znanym jako Mysterio, i powstrzymać istoty zwane Elementals.
Fury just hijacked our summer vacation.
Awesome!
You got gifts, Parker, but you have a job to do. Are you going to step up or not?
Bardzo ciężko mówić o takich filmach, bo zaraz ktoś powie, że zdradzam jakieś ważne szczegóły. Ale powiedzenie historia w tym filmie jest ok, złoczyńca może być, zapewne wam nie wystarczy, więc znowu się postaram trochę lawirować. Jest to pierwszy Spider-Man, który niemal na cały film przekracza granice Stanów Zjednoczonych, a w sumie to wystarczy powiedzieć Nowego Jorku, co jest czymś świeżym dla tej historii, czymś, czego jeszcze nie widzieliśmy. Muszę przyznać, że troszeczkę też to wyglądało dziwnie, ze względu, że w Europie nie ma dużo dużych, wysokich drapaczy chmur, a przynajmniej w tych miastach, w których byli nasi bohaterowie. Więc musiał się Peter trochę nagłówkować, żeby bujanie się na pajęczynie wyglądało pomimo to na spektakularne. Albo raczej ludzie od efektów specjalnych musieli się nagłówkować. I wyszło im to całkiem zgrabnie, zwłaszcza przy pierwszej scenie akcji w Wenecji, w scenie na dzwonnicy i na końcu, w finale grande w Londynie.
Alone. Your friends are in trouble. What are you going to do about it?
You don't want any part of this.
Niestety to, co zrobili z otoczeniem Człowieka Pająka, czyli zmienili go, twórcy trochę zapomnieli o nim samym, ponieważ jeżeli chodzi o cały wątek miłosny Petera, bo tutaj on jest, jest on niemal kopią tego samego wątku, co w Homecoming, tylko że skierowanym w stronę MJ, odgrywaną tutaj, jak poprzednio, przez Zendaya, która, jeżeli już o niej wspominam, odwaliła nawet niezłą robotę. W sensie nie jest tutaj typową księżniczką potrzebującą pomocy, ani ograniczoną blondynką, w cudzysłowie, która nie potrafi dodać 2 plus 2, bo za każdym razem jak znika Peter, pojawia się Spidey, więc jest dość bystra, co jest fajne. Również Peter jest trochę zagubiony, jak ostatnio, pod względem tego, jak ma się zachować w niektórych momentach, jako Spider-Man, albo raczej jako superbohater. Ale patrząc na to, że jest on tutaj ciągle przecież nastolatkiem, to chyba ciągle jeszcze powinien popełniać błędy w swoich osądach. Chociaż jeden jego osąd był tutaj naprawdę bardzo naiwny, na granicy głupoty. Ale powiedzmy, że to kupuję. Tak samo jak kupuję to, że po stracie Tony'ego Starka stara się on odnaleźć jakiegoś mentora, albo chociaż osobę, z którą mógłby pogadać. Kierunek Mysterio. O rzeczach, o których z innymi nie mógłby. Wygląda to tutaj na naturalną kolej rzeczy, więc także i to kupuję. Fajnie także, że twórcy wyjaśnili tutaj zniknięcie ludzi po pstryknięciu palcem przez Thanosa i ich pojawienie się ponownie. To, że niektórzy są teraz starsi od tych, którzy zniknęli, a byli wcześniej młodsi. No i od razu wiadomo, kto zniknął, a kto pozostał. Jeśli zaś idzie o Mysterio granego przez Jake'a Gyllenhaala, ze względu na to, jaką on jest postacią, jakie posiada umiejętności, bałem się, że może to nie wypalić. Albo że będzie to wyglądać bardzo komicznie w filmie fabularnym, <laughs> niż stwarzać jakieś zagrożenie. Ale się myliłem. W momencie, jak pokazuje swoje umiejętności w Berlinie, ta scena, o ja pierniczę. To dla mnie chyba najlepsza scena tego filmu. Najbardziej wyróżniająca się, jeżeli idzie o efekty specjalne. Nie ma obrony przed nim. No i sam Jake grający go potrafi to sprzedać. I to nie raz. A teraz coś o złym w tym obrazie, który jest tutaj tajemnicą. Jego tożsamość jest tajemnicą. Na pewno nie odgadnijcie, kto to. Można powiedzieć, że ma zadrę z przeszłością i że nie jest sam. W sensie posiada duży sztab ludzi, co mnie zaskoczyło. Czy jego motywy są za bardzo wymuszone? Powiem tak, w komiksie, czy też w innych animacjach zawsze miał takie ego. I zawsze się mścił za przeszłość. Przynajmniej jak się pierwszy raz pojawia. Więc jego origin jest tutaj chyba dobrze nakreślony. Jest tylko jeden minus, jeżeli idzie o niego. Pierwsza scena, w której się wyłania z cienia. Robi przemowę, w której wszystko wyjawia i scena ta wygląda jak wielka ekspozycja. Dla nas, dla widzów. Jest ta scena po prostu kiepsko zrobiona. A tak, to do niego nie mogę się przyczepić. Myślę, że jego fani będą usatysfakcjonowani.
Film także nie zapomina o humorze, ale jeżeli idzie o Spidera, albo raczej o całe uniwersum Marvela, to chyba nie muszę tutaj o tym wspominać. Dużo humoru sytuacyjnego oraz kilka śmiesznych tekstów kolegi Petera, Neda. To główne perełki w tym filmie. Czy był to lepszy film od Homecoming? Chyba raczej nie. Raczej zwrot akcji w Homecoming bardziej mnie zaskoczył i chyba bardziej mi się podobał ogólnie od tego obrazu. Ale jest porównywalnie. Jak mówiłem na początku, Spidey oferuje mniej więcej to, co oferowały wcześniejsze filmy. Co jest dobrą rzeczą. Nie było jeszcze filmu o Spider-Manie super tragicznego. Spider-Man 3, Sama Raimiego oraz niesamowity Spider-Man 2 były kiepskie, ale nie były tragiczne. Myślę, że jeżeli lubisz pajęczaka, ten film przypadnie do gustu tobie. Dla mnie Spider-Man daleko od domu to 7,5 na 10. O! I świetne sceny po napisach. Dwie. Jedna puszczająca oko do nas, a druga... Wow. Przed nami znowu coś, czego jeszcze nie było w filmie o Spider-Manie. Tutaj MV. Ja mówię, ty słuchasz. Pozdrawiam i do usłyszenia. Pa!